W najbliższą niedzielę wybierzemy prezydenta Rzeczypospolitej na kolejne 5 lat. I wyboru tego dokona te 40% wyborców, którzy w pierwszej turze nie zagłosowali na kandydatów PiS-u czy Platformy, ponieważ to oni przechylą tą szalę zwycięstwa. Chciałbym zaapelować przede wszystkim do wszystkich wyborców, tych 40%, o to, żeby pójść na wybory, żeby pójść i zagłosować, żeby postarać się zdefiniować to mniejsze zło. Definicja mniejszego zła musi odbywać się z jednej strony na poziomie światopoglądowo-programowym, a z drugiej na tym, co być może będzie lepsze dla Rzeczypospolitej. Pełnia władzy Donalda Tuska, czy jednak ograniczenie władzy Donalda Tuska w postaci takiego zaworu bezpieczeństwa, którym będzie prezydent Rzeczypospolitej. A więc pełnia władzy, czy jakiś rodzaju klincz, który chociażby mogliśmy obserwować obecnie, ponieważ obecnie mamy rząd Donalda Tuska i prezydenta z innego środowiska politycznego. Co dla Państwa jest mniejszym złem? Proszę zdecydować. Ja oczywiście wiem i wybiorę się w najbliższą niedzielę po to, żeby zagłosować. Ale najważniejsze jest to, żeby właśnie Państwo również wybrali się w najbliższą niedzielę, żeby oddać głos i oddać głos ważny, ponieważ wszyscy sobie zdajemy sprawę, że w pierwszej turze głosowaliśmy za większym dobrem, za kandydatami, w których wierzyliśmy. Natomiast w drugiej turze wyborów musimy zagłosować za mniejszym złem. To od Państwa zależy, jaka będzie definicja tego mniejszego zła. Ja natomiast gorąco zachęcam do tego, żeby w najbliższą niedzielę pójść na wybory i oddać ważny głos.